No więc przez żaden rachunek naboi do niczego nie dojdziesz. Tędy też nie ma drogi, myślał, zmierzając w kierunku Placu Trzech Krzyży. Miał zamiar przejść piechotą spory odcinek Alei Ujazdowskich, aż do zakładu kryminalistyki. Okrążył plac, minął kawiarnię Wilanowską i skręcił za róg alei. Na wprost kawiarni ze słupa reklamowego znów spojrzały na niego te oczy, przenikliwie czarne w żółto-brunatnym tle plakatowej twarzy. Do diabła, zirytował się Korda. Co sobie ten gabler myśli? Mówiłem mu przecież, żeby zajął się usunięciem plakatów, żeby zatelefonował gdzie trzeba. Tak myśląc, przeszedł automatycznie na drugą stronę jezdni i zbliżył się do afisza. Złościł się jednocześnie w duchu, bo wiedział, że zaraz przystanie na wprost sztucznie egzotycznej twarzy i jak tyle już razy zacznie się w nią wpatrywać. Ciągle zresztą wracał też do zdjęć spoczywających w szufladzie jego biurka. Szukał klucza do rozegranych już zdarzeń w martwych odbitkach klisz. Szukał w układzie zastygłych rysów leżącego na arenie Kalickiego, w zmiennych, falujących stanach ducha wyzierających ze zdjęć Marii Kalickiej, wykonanych w czasie odtwarzania wypadku. Sekundowe odstępy, w jakich fotograf milicyjny zdejmował samą twarz kobiety, pozwalały prześledzić niemal myśli. Jeżeli aparat fotograficzny może dokonać takiej sztuki jak zapis myśli w obrazie, ten fotograf przekroczył niemal próg własnych możliwości. Korda widział to dobrze po fotografiach. W innym miejscu czy okolicznościach nadawałyby się na wystawę albo konkurs fotografików. Ludzie się marnują, pomyślał. Talenty. Tymczasem stał już przed afiszem i patrzył w skośne oczy, które swoją egzotyką miały ściągać publiczność do cyrku. Bzika dostałem, stwierdził chłodno. Fotografie autentyczne i fotografie sfingowane, afisze. Gapie się dureń w kawałki kartonów różnego formatu. Na błyszczu, na macie, cholera wie co. Jakby z papieru fotograficznego, z kiczowatego zdjęcia mogło spłynąć na mnie rozwiązanie nie byle jakiego rebusu. Który nabój był ostry? Tylko 3 wystrzały i nie ma wyjścia z tego rachuneczku. Jakby człowiek miał jedno rozwiązanie na 100, mógłby się irytować, że nie może wybrnąć, ale jedno na 3? Wprost idiotyczne. Plakatowe brwi doktora Osaki, czarno zarysowane, wznosiły się do góry ostro łamaną linią, pytająco i tajemniczo. Demon w kostiumie z cekinów, spróbował sobie zadrwić Korda i poprawił. Demon z pluszowego salonu pani Dulskiej. Ale zamiast spodziewanego efektu przypomniał sobie Gablera. Ja temu Zygmuntowi powiem. Czy ja mu w ogóle mówiłem o tych afiszach? Zaraz. Najpierw miałem rozmowę z Kalicką, tak, i chyba potem zapomniałem o plakatach. Starzeję się. Skleroza? To dosyć ważne afisze. Oderwał wzrok od spojrzenia skośnych oczu i zrobił 2 kroki w stronę Belwederu.
Zaraz, gdzie będzie następny słup reklamowy? Zastanowił się. Przy Pięknej. Cofnął się, przeszedł z powrotem przez jezdnię i stanął na przystanku autobusowym. Nie miał chęci spotykać się powtórnie z doktorem Osaki. Przynajmniej do momentu, w którym rozwiąże tę zagadkę. Później, wiedział, twarz na plakacie przestanie dla niego istnieć, niepokoić. Stanie się fragmentem miasta, jeszcze jedną reklamą, zwykłym afiszem zapraszającym gdzieś kogoś na coś, co go interesuje. Nigdy specjalnie nie lubiłem cyrku, stwierdził, wsiadając w setkę. Jako dziecko wolałem kino, przypomniał sobie. Za kino gotów byłem nie jeść obiadu i kolacji. Ciekawe, czy któryś z moich synów zamieniłby obiad na kino, a raczej czy któremuś wpadłoby do głowy, że ewentualność takiej zamiany może w ogóle egzystować. Wątpię. W doskonały sposób rozdzielają te dwie różne dla nich strefy życia. I nie tylko te. Ubranie nie jest dla nich wartością wymienną za jedzenie, a jedzenie za rozrywkę. Można by tak długo. Ciekawe, tylko 30 lat minęło. Minęło i nastąpiło takie znakomite poszufladkowanie potrzeb. Nigdy jedna nie zawieruszy się w szufladzie przeznaczonej dla drugiej. Mało co nie przejechał przystanku. Szybko przeskoczył schody i wszedł do pracowni balistycznej. Grylak w białym kitlu stał nad mikroskopem. Odwrócił się niechętnie. Miałeś być wczoraj w ciągu kwadransa, zauważył kwaśno. Po co zawracasz głowę? Czy dopatrzyłeś się nagle czegoś nowego w tej całkiem prostej sprawie? Rysy na tamtym pocisku i na pocisku próbnym wystrzelonym tu, na stole strzelniczym, wykazały zasadnicze podobieństwo. Ekspertyza jest jednoznaczna. Oba pociski miały pod mikroskopem charakterystyczną, ostrą bruzdę w górnej prawej części rozwinięcia obu pocisków. Kalickiego zabito z twojej tetetki. O tym samym świadczy badanie trzech łusek znalezionych na arenie. Dwie pochodzą ze ślepych nabojów, jedna z ostrego, śmiertelnego. Wszystkie trzy mają ślady charakterystyczne dla pistoletu znajdującego się w twoich materiałach dowodowych i... Zwariowałeś, padł nareszcie Korda w potok słów Grylaka. Miałbym się czepiać waszej ekspertyzy? Chory jesteś? No to czego chcesz? Wczoraj mówiłeś, że nie znaleźliście niczego nowego. Kapitan znał dawno Grylaka. Poza tym wiedział, że z żądaniami takimi jak to, z którym przyszedł, nie należy się spieszyć ani wyjawiać go w jednym zdaniu. Popatrzył na Grylaka jak na zwierzynę, którą należy najpierw podejść. A co? Powiedział nijako. Nie wolno mi już zajść do waszej pracowni? A jakbym chciał sobie z tobą pogadać? Ty? Grylak zmrużył oczy i roześmiał się. Nie opowiadaj mi tylko, że ty z kimkolwiek tak sobie rozmawiasz. Za dawno się znamy, to raz. A dwa, że ja cię zawsze, mój kochany, widzę na wylot. No ładuj, z czym takim przyszedłeś, że aż musisz mnie obchodzić jak elektryczną minę na zamokłym polu? Co? Co takiego znów wymyśliłeś, że aż się boisz to z siebie wydusić? Pewnie jakiś śliczny rebusik, jak cię znam.
Rebusik to ja mam, do diabła, nie ty, wybuchnął Korda. Trzy wystrzały, tak. I który, który? Grylak odsunął się od pulpitu i od stojących na nim przyrządów. Skrzyżował ręce na piersiach. Aha! I my mamy ci powiedzieć, który z tych trzech zabił magika. A może powiesz mi, jakim sposobem, jeżeliś to sobie tak ładnie wymyślił? Ekspertyza specjalna, co? I to jaka? A skąd wziąć na nią czas? Ludzi? Może masz w zanadrzu dodatkowe etaty? A może chowasz gdzieś geniuszy, nie? Ja pilnie potrzebuję jednych i drugich. Oho, pomyślał Korda, Grylak jest przepracowany. Tnie jak osa. Muszę mu zaraz powiedzieć, że genialny szef pracowni i bez geniuszy wybrnie z każdego zadania, bo ja leżę. Słuchaj, odezwał się głośno. Jak ty zechcesz coś wykonać, to wykonasz. Nie ma lepszego fachowca w Warszawie. Mam posyłać z tym kogoś do Krakowa, do Poznania? Co? Zresztą nie bardzo wierzę, że się wywiążą. Ale ja nie mam kiedy, zmiękł trochę Grylak. Chyba że wieczorami albo w nocy. Diabli wiedzą, jak ci to zrobić. Ale musisz mi to zrobić, zaatakował Korda, czując pewniejszy grunt pod nogami. Ja bez twojego orzeczenia nie zamknę śledztwa. Czego chcesz? Mruknął Grylak. Po rozmowie z Grylakiem kapitan wziął wóz z zakładu i pojechał do komendy. Spieszył się. Od rana do południa bawił na mieście, ale sprawa magika nie dawała mu spokoju przez swoją absurdalną prostotę, która dzięki temu paradoksowi stawała się beznadziejnie ciemna. Przechodząc do gabinetu przez pokój Gablera, poprosił Zygmunta do siebie. Masz jakieś interesujące informacje o Kalickiej z Radomia? Czy ja wiem, odpowiedział ostrożnie porucznik. Raczej dające materiał do namysłu. Jaki? Niecierpliwił się Korda niemal bez udziału woli. Rzucający na nią dodatkowe obciążenie. Próbowała częstować zatrutymi karmelkami już koleżanki w szkole, tak? Zakpił sobie Korda. Kroiła scyzorykiem żywe żaby? Jeżeli mi coś takiego powiesz, wpadnę w pasję, uprzedzam cię. Ja ci nic, mój kochany, nie poradzę, że jakiegokolwiek guziczka nie naciśniemy, pozytywka gra zbliżoną melodię. Jak na zamówienie. Nie miałem w życiu takiej łatwej sprawy, znów pozwolił sobie na ironię kapitan, ale Gabler udał, że jej nie dosłyszał. Prawdę mówiąc, ja też nie, wyznał zupełnie poważnie. Obejrzyj sobie, dodał i rzucił na biurko kapitana gęsto, drobno zapisaną kartkę. Zrobił to nie bez satysfakcji i teraz śledził minę Kordy czytającego pismo. Skąd to wytrzasnąłeś? Zdziwił się szczerze kapitan. Z rękawa, mruknął Gabler. Kiedy to było pisane? Zainteresował się Korda. 3 września ubiegłego roku, tuż przed przerwą zimową. Popatrz, popatrz, na parę miesięcy przed wypadkiem w cyrku. Bardzo ładnie ci się udało, mój stary, powiedział kapitan ciepło. Dobre sobie, oburzył się porucznik. Udało mi się. Nie zgadniesz, ile zachodu kosztowało mnie zdobycie tego listu. Ta kobieta początkowo nie chciała ze mną gadać. Długo musiałem jej tłumaczyć, że tylko pełna znajomość sytuacji może nam pozwolić wyciągnąć córkę z opresji.
Wiesz, co ci powiem? Rzucił kapitan. Mieliśmy ciągle tylko prolog i epilog tej sprawy. Bez przerwy myślę, co było w środku. No, już mniej więcej wiesz, co było w środku, zauważył. O, nie wszystko jeszcze, nie wszystko, mruknął kapitan.